Heja, w co tam grasz? W Syberię. Zaraz, zaraz, mamy 2025 rok, a ty grasz w Syberię? No tak, ale to jest wersja zremasterowana z tego roku. Okej, ale to wciąż ta sama gra. Po co po raz kolejny grać to samo? Jak to po co?
Czy ty nie wiesz, że Syberia to absolutnie najlepsza przygodówka w dziejach? Dzięki swojej wciągającej fabule, niesamowitej grafice, cudownym lokacjom, również niesamowitej muzyce, ta gra była ponadczasowa już w dniu premiery w 2002 roku. Wyróżnia się przecież bogatą narracją, ciekawymi zagadkami, wyjątkowymi lokacjami oraz piękną i inteligentną Kate Walker, która była absolutnie wyjątkową żeńską bohaterką w świecie gier komputerowych. No i ta absolutnie wspaniała podróż głównej bohaterki i wszystkich tych cudownych postaci pobocznych, które pojawiają się w tej grze. A teraz mam to wszystko w odświeżonej wersji, a ty mnie pytasz dlaczego?
Okej, okej. Tak tylko spytałam. Masz, graj i nie bluźnij więcej.